Witam wszystkie byki na moim kanale Astrologia oczami Anny. Wszystkie byki y, słoneczne, ascendentalne i księżycowe oraz tych, którzy mają y, ważne planety osobiste w byku. Ta prognoza y, będzie dla Was. Y, bardzo dobry miesiąc dla Was, kochane byki. Y, Słońce jest w Pannie, więc jakby dla Was utworzy się wielki trygon ziemski. W byku macie już Urana, Słońce w Pannie, a cała wielka triada Jowisz, Saturn, Pluton w Koziorożcu. Miesiąc zaczyna się zaraz drugiego września, jest pełnia w rybach. Dla Was bardzo korzystna. Głównie dotyczy współpracy z innymi. Na pierwszy plan wyjdą sprawy przyjaciół, współpracy z innymi ludźmi, z grupami ludzi, z ludźmi myślącymi oryginalnie, nowocześnie, z którymi możecie mieć wspólne poglądy. Słońce w czasie peł-, w czasie pełni jest w bardzo dobrym aspekcie z Uranem, który jest w Waszym znaku. Tutaj bardzo dobry czas na kreatywne myślenie, na to, aby zapoczątkować coś nowego, coś innego, coś, co mocno na Was wpłynie, żeby zrobić to, co zawsze chcieliście. Przy tym wykorzystując swój potencjał, swoją kreatywność, swoje talenty. Jeszcze o, oprócz tego będzie to coś dobrze zaplanowanego, coś, co otworzy Wam drzwi do świata, zmieni Wasz światopogląd. Mogą to być współpraca na przykład z zagranicą, podjęcie decyzji na przykład o nauce, o studiach, o wyjeździe za granicę również, jeżeli tylko będziecie mogli tam wykorzystać swoje talenty i to, co zawsze chcieliście robić. Postawcie na siebie. Tutaj Uran, który jest w waszym znaku, jest Pomaga Wam w tym, żebyście szli w nowe. Wykorzystajcie ten czas jeszcze do końca roku, tak jak Saturn, Jowisz i Pluton są w Koziorożcu. Ten miesiąc jest naprawdę dla Was bardzo fajny. Bardzo y, ciekawa pełnia dla Was. Y, Wenus, która jest w Raku, jest naprzeciw Saturna. To tutaj trochę może tak być, żeby mm, nie do końca, y, no nie wiem, nie do końca może y, będziecie wierzyli też w to, tak? Że troszeczkę będziecie torpedowali te wasze pomysły, ale yy, nastawcie się na zmiany, nastawcie się na nowe i idźcie w to. Jest to bardzo dobry czas dla Was. Yy, do dwudziestego pierwszego Słońce jest dla Was w bardzo dobrym aspekcie. Yy, Merkury do czwartego jest jeszcze w Pannie. Merkury, planeta komunikacji, planeta myślenia, planeta intelektu. Czyli tutaj możecie wykorzystać ten czas na zaplanowanie. Merkury w Pannie to ma, jest w, w wywyższeniu, on jest w bardzo dobrej pozycji. To jest czas, kiedy możecie naprawdę wykreować świetne pomysły, zaplanować wszystko, strategicznie opracować w najdrobniejszych szczegółach. Wenus do piątego jest w Raku. Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, wygody, luksusu, jest w Raku, czyli do piątego w sekstylu, w bardzo dobrym aspekcie dla Was. Czyli tutaj warto nawiązywać komunikację z innymi ludźmi. Ona może być na takim głębokim poziomie. Wykorzystajcie to. Yy, Przyciągacie dobrych ludzi, przyciągacie ludzi, z którymi macie porozumienie. Yy, Tu też bardzo dobry czas jeszcze na szkolenie, na jakieś warsztaty. Yy, Więc warto wykorzystać ten czas. czwartego września Wenus, która właśnie jest w Raku, planeta miłości, planeta pieniędzy, będzie w trudnym aspekcie z Marsem. Tutaj coś może się dziać w waszym wnętrzu. Tutaj coś yy, na przykład może planujecie, coś chcielibyście zrobić, ale czujecie, że nie możecie, że nie możecie ruszyć. Yy, trochę może to powodować jakąś frustrację, że psychicznie będziecie się yy, gorzej czuli.
piątego września Merkury, planeta komunikacji, właśnie yy, sposobów myślenia, naszej inteligencji, wchodzi do wagi. I u Was yy, zaczniecie myśleć, yy, skierujecie swoją uwagę na sprawy życia codziennego, na pracę, yy, na współpracę z innymi. Yy, yy, szóstego września zaś Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, wejdzie do Lwa. <clears throat> Tutaj na pierwszy plan wysuną się sprawy rodzinne, sprawy domu. Wenus będąca w Lwie jest w trudnym aspekcie do waszego znaku, więc tutaj właśnie no, <laughs> być może domownicy ciężko będzie pogodzić, będą chcieli się bawić, będą chcieli coś nowego, na przykład zrobić jakiś remont, ale wy jakby możecie nie być z tego zadowoleni. Jak wiemy, byki nie za bardzo lubią zmiany, tak? Lubią stałość, cenią sobie spokój, a tutaj Wenus w Lwie może szaleć, tak? <laughs> Albo być może wy sami będziecie chcieli szaleć, ale nie do końca będzie to zgodne z wami. dziewiątego, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, najbardziej dziewiątego będzie odczuwalny yy, bardzo dobry aspekt Słońca w trygonie do Jowisza. U Was yy, to jest bardzo dobry aspekt, bardzo korzystny, sprzyjający różnym nowym możliwościom. U Was właśnie dotyczy yy, nowych pomysłów, nowych sposobów yy, waszej kreatywności. Możecie yy, nauczyć się czegoś nowego. Tutaj yy, świetny czas na rozwój. Świetny czas na rozwój, taki systematyczny, na to, żeby yy, yy, w bardzo pozytywny i korzystny sposób yy, wykorzystać swoje talenty, swoje pomysły, yy, po to, żeby się rozwijać. Jeżeli na przykład jakieś doszkalanie, jakaś nauka, również też, tak jak już wspomniałam, wyjazdy zagraniczne. Bardzo dobry czas. Później Słońce będzie również piętnastego września w trygonie z Plutonem. I tak samo to będzie dotyczyło tych samych dziedzin życia, więc Słońce w trygonie z Plutonem daje dużą charyzmę, dużą siłę, szczególnie psychiczną, tak? Bardzo dobry czas na rozwój różnego rodzaju, na y, y, naukę na takim wyższym poziomie, na zmianę świadomości, na zmianę swoich poglądów, na to, y, Słońce w piątym domu, w trygonie do Plutona również może dać jakąś nową miłość, tak? Romanse, bardzo dobre sprawy seksualne. Być może będą to sytuacje, które nas będą rozwijały, będą wpływały na nas w sposób pozytywny. Będą zmieniały naszą świadomość. dziesiątego września bardzo ważny dzień, gdyż Mars, planeta energii, planeta działania, planeta pójścia do przodu, wchodzi w tak zwaną retrogradację, czyli pozornie się cofa. Niestety daje to takie efekty, że wszystko zwalnia, że mniej się nam chce. U ciebie jakby yy, ty, byku, będziesz miał poczucie, że chcesz się schować, że chcesz pobyć w samotności. Jest to czas, yy, Mars, jest to energetyka ogólnie działania, yy, pójścia do przodu. Jak jest w retrogradacji, on jest skierowany do środka, czyli trzeba przemyśleć sobie pewne rzeczy, być może coś poprawić. Tutaj u Was w dwunastym domu, więc Wy będziecie chcieli coś zaplanować, coś jeszcze przemyśleć. Jakieś Wasze pomysły mogą... Yy, będziecie się zastanawiali, czy właśnie chcecie to robić, czy nie chcecie. Yy, będziecie potrzebowali yy, czasu, żeby się nad tym zastanowić. Yy, Mars w Baranie.
Jadę na cmentarz.
Mars w Baranie yy, yy, daje też yy, to, że Wy możecie yy, jakby dobrze się czuć sami, yy, że yy, jakieś yy, problemy, coś, czym się denerwujecie, będzie Was męczyło. Yy, dobry czas na zetknięcie ze swoimi emocjami, na pracę nad sobą, tak? Na różnego rodzaju medytacje, na uwalnianie trudnych emocji, traum. Więc wykorzystajcie to. Jakby to Mars w Baranie jest do końca roku. Teraz on jest w retrogradacji, daje Wam czas na możliwość rozliczenia się ze swoimi emocjami, na pozbyciu się ich. Hmm. Później, jeszcze jedenastego września, Słońce będzie naprzeciw Neptuna. To jest taki aspekt, który mówi o tym, że akurat ten dzień nie jest dobry. Na jakieś, tutaj macie, właśnie to dotyczy waszej kreatywności, waszych pomysłów i też współpracy z innymi ludźmi. Nie jest to dzień dobry na podpisywanie jakichś umów. Słońce z Neptunem Neptun naprzeciw Słońca daje takie mylne y, widzenie. Nie zawsze y, dobrze widzimy to, co się dzieje, tak? Więc y, Neptun rozmywa, może nam się wydawać coś inaczej. Także przeczekajmy to i y, dobry dzień na jakieś miłe spotkania w gronie przyjaciół i oddanie się na przykład jakimś medytacjom, czy właśnie grupowe medytacje, które nas rozwijają, tak, ale nie na jakieś konkrety. Yy, siedemnastego września jest nów Księżyca w Pannie. Dla Was bardzo korzystny. Nów ma bardzo dobre aspekty. Nów, jak sama nazwa mówi, yy, bardzo dobry jest na początki, na rozpoczynanie. Tutaj fakt, że ten Mars jest yy, yy, w retrogradacji, czyli najlepiej jest zacząć coś wcześniej niż przed dziesiątego września, ale mimo wszystko nów dla Was jest w bardzo dobrym aspekcie, bo w trygonie. Więc y, Słońce jest w trygonie z Saturnem y, w tym dniu, co daje y, bardzo duże możliwości y, wykorzystania swoich talentów, swoich pomysłów w sposób trwały, w sposób odpowiedzialny, jak to Saturn w Koziorożcu, czyli y, możemy tutaj y, na przykład właśnie wykorzystać swoje pomysły na współpracę z zagranicą, na naukę na przykład języków, y, tutaj y, na zmianę siebie. Dla Was tworzy się wielki trygon. Jakby Wy macie ten czas, żeby stawiać na siebie, na nowe sprawy w swoim życiu, na zmiany. Wszystko, co nowe, jest dla Was dobre. Przynosi Wam korzyści materialne na długi czas. Fakt, że w tym dniu, gdy jest nów, Merkury, planeta komunikacji, sposobów naszego myślenia jest w trudnym aspekcie z Jowiszem, tak? Więc tutaj w codziennym życiu mogą być jakieś tam niedomówienia, jakieś konflikty, jakieś drobne sprzeczki. Być może właśnie to, co się dzieje w codziennym życiu, nie bardzo będzie odpowiadało temu, czemu chcecie się poświęcić, co chcecie robić. Na koniec miesiąca Wenus, która, jak już wspomniałam, szóstego września przejdzie do Lwa, czyli u Was dotyczy to spraw domu rodzinnego, będzie w bardzo dobrym aspekcie z Marsem w Baranie, w Trygonie, więc tutaj myślę, że Wy najlepiej będziecie czuli się w domu. W domu, być może właśnie będziecie mieli taki czas, że będziecie chcieli sobie poleżeć, odpocząć z kubkiem ciepłej herbaty w domu, schować się przed światem. Taki czas wyciszenia, tak? Więc dajcie sobie do tego prawo. Będziecie chcieli przemyśleć pewne sprawy, pobyć sami ze sobą, ze swoimi emocjami. To też jest potrzebne. W tym dniu dwudziestego dziewiątego września Saturn, planeta karmy, nasz nauczyciel, planeta, yy, yy, która pokazuje nam różnego rodzaju niedociągnięcia, uczy nas, yy, wychodzi z retrogradacji, więc jakby już tak yy, Jowisz trzynastego września, planeta ekspansji, planeta rozwoju, planeta yy, rozrostu, planeta yy, tak zwana dobroczynna, wychodzi z retrogradacji i idzie do przodu. Później dwudziestego dziewiątego Saturn podąża za nią. Obydwie te planety są w Koziorożcu. Co już mówi o tym, że pewne sprawy będą się ruszały. Dla Was jest to super, ponieważ do Waszego znaku jest to w bardzo dobrym aspekcie. Sprawy ruszą do przodu. Pewne sytuacje, tutaj nawet ten yy, Mars w Baranie w retrogradacji, w retrogradacji myślę, że yy, nie za bardzo <laughs> Wam zaszkodzi. Macie bardzo dobre aspekty, tak? Tutaj, żeby ruszyć do przodu, yy, to co planowaliście, to yy, co rozwijaliście, to czego się uczyliście, będzie dalej szło do przodu i wpływało na Was, na Wasz rozwój. Będziecie mogli realizować siebie, zacząć yy, nowe sprawy, nowe, zająć się nowymi rzeczami, yy, przy tym wykorzystać swoje talenty i zmieniać swój światopogląd, rozwijać się, iść do przodu. Bardzo dobry czas. Yy, fakt, że Mars yy, w tym dniu <laughs> będzie również w trudnym aspekcie z Saturnem, tak? Więc ja mówię, wy możecie mieć tak, że wy nie do końca będziecie w to wierzyli, tak? Że nie będziecie mieli siły tego realizować, że y, będziecie mieli możliwości, ale energetyki wam braknie. Przeczekajcie ten czas, starajcie się być dobrymi dla siebie, bo to jest bardzo ważne. Dbajcie o siebie, otoczcie się opieką, miłością, a wszystko samo się ułoży.
Byki yy, nie lubią zmian. Byki lubią stałość, ale to, że Uran jest w waszym znaku, mówi o tym, że zmiany pewnie już u części byków zaszły, a u reszty będą zachodziły. One są nieuniknione. W ogóle zmiany dla wszystkich są nieuniknione. Tak naprawdę ta wielka triada, która jest w Koziorożcu, Saturn, Saturn, Pluton, Uran, Saturn i Jowisz w grudniu wejdą do Wodnika, więc wszystko się zmieni. Pluton jeszcze zostanie i będzie działał na waszą korzyść. Ale ten czas do końca roku jest bardzo dobry dla was. Na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, na rozwój osobisty, na zmianę swojego myślenia, na otworzenie się na nowe możliwości, na realizację tego, co zawsze chcieliście robić, na odwagę i to jest coś, co da wam zabezpieczenie na wiele lat. Także yy, otwierajcie się na to i idźcie do przodu. Yy, dbajcie też o siebie. I wykorzystajcie to dla siebie, yy, wiedząc o tym, że zmiany są dla was dobre i korzystne. Wszystko to, co zaczniecie, jakby ja myślę, że u was jest tak, że wy już coś zaczęliście, być może się wycofaliście, albo coś nie poszło, tak? Ym, jakby dla was tutaj widać, że yy, nowe sposoby zarabiania pieniędzy też poprzez komunikację się pokazują, tak? Czyli ta komunikacja z innymi też jest bardzo ważna. Yy, życzę wam wspaniałego miesiąca, odwagi, yy, miłości do siebie. Yy, w tym miesiącu zrobiłam inaczej. Yy, w prognozie miesięcznej połączyłam też pełnię i nów, ponieważ jakby tak samo to wyniknęło. Yy, mam taki pomysł, żeby może zamiast yy, omawiać pełnię i nów oddzielnie, robić takie tygodniowe prognozy. Dajcie znać, co o tym myślicie, co sądzicie, jaki sposób interpretacji wolicie. Jak wiecie, ja też się uczę i próbuję nowych rzeczy. Także yy, bardzo Wam dziękuję za to, że mnie obejrzeliście. Mam nadzieję, że było mnie słychać, bo mikrofon niestety leżał na stoliku. <laughs> Zapomniałam go przypiąć. Także pozdrawiam Was. Dziękuję Wam za subskrypcje, za lajki, za, za wszystkie komentarze, które bardzo mnie cieszą. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany prywatnie prognozą astrologiczną, omówieniem kosmogramu urodzeniowego, tranzytowego, yy, wewnętrznego, tak zwanego progresywnego, proszę się zgłaszać. Mój mail znajduje się w opisie filmu. Yy, Także dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was i życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!